Ja znalazłem takie łatwe hajsiwo i już mam 700, bo jakiś ziomek ciągle przegrywa ze mną.
Ej, ktoś gra w bilarda?
Ale... Ja gram.
Co to jest? Co to jest full?
Kto chce ze mną grać o Moskwę?
Ja. Ja nie mam pieniędzy, mogę z tobą zagrać w Londynie.
Okej.
To kończę.
Ej, ja teraz nie mam zdjęcia, nie wiem, o co chodzi.
Masz zelenego kina.
Nie mam.
Johnny
Pieniądze poszły na blat. Już nie ma zmiłuj.
<laughs> Już nie ma zmił.
<laughs>
Polster i wpadło.
Ej.
Co?
Jajco? Po tym, co on zrobił, nie miałem wyboru. Musiałem to zgłosić. Czekaj, idę po linijkę, wiesz, czekaj. <laughs>
Nie.
Czekaj, to jest...
No Johnny! Oszukuję.
No... Troszeczkę do góry. Troszeczkę jednak na dół.
O patrz, gota, gota.
Dobra, leci, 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 uwaga. Walnie? Po narkotykach, no.
Mhm. A bum! Jest!
O kurczę.
Jak pękło! Patrz.
Popisałeś się sprytem, jak i zarówno odwagą. O, patrz, patrz, pomarańczowe wbije.
Nie!
Ale z jakim atutem?
Tutaj.
Patrz, z jakim atutem wbije.
Nie, nie rób tego.
Jeszcze... Dlaczego nie podkręciło? Jaki mam kij? Aha, bo ja mam podstawowy kij, dobra.
Baseballowy.
Baseballowy.
To walnie, patrz. O, i teraz... Bum, bum.
Kurde, ja nie chcę oglądać reklam. O nie, ej, wywaliło mnie.
Mnie... Naprawdę?
No, zaczekaj, bo
O, wywaliło go. Szybko się dołącz, bo jeszcze masz czas.
ja nacisnę.
Właśnie, walka z czasem. Czy podołam temu zadaniu?
Czekaj, connection. Okej. Connection lost.
Connection must.
No, to pa. Ej, nie, jednak jesteś, masz farta, ty.
No to pa.
Żartuję, stary.
<laughs> Ale jesteś zabawny.
No, jesteś taki Nie ma sprawy.
Dzięki. Boże, Johnny, nie rób mi tego.
Ej, stary, no nie chciałem. Patrz.
Przegram 100 dolców.
Nie.
100 dolarów w gotówce.
To dolarów na blat. Czekaj, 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 linijka.
No, wykładaj, wykładaj.
Weź, Johnny, bez linijki.
No.
Chyżo, chyżo, nie będę cały dzień czekać.
<laughs>
Chyżo, chyżo, chyżo.
Dobra, myślę, że teraz trafiło, no nie ma O, wiesz, czerwona.
Byczo.
5 razy okłamał.
Nie, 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 kurłem.
No ja wiem.
To jest takie głupie, dlaczego ja to podkręcam, no.
Dobra.
Dobrze, John, dobrze lubi. Tak, świnia przy mnie krzyczy.
Patrz, walnie, walnie.
Jak na plety.
Kurde, nie.
Za księcia.
To nie gram.
O, stary.
O, motherfucker, mi boczek
Myślałem.
Oszczędź mnie, stary, oszczędź mnie.
spróbuj. Ten spróbuj.
O, no podkręcę, może mi białą wbije, wiesz? No nie wbiło. Dobry pomysł.
Ale...
Dobrze gada!
Dobrze gada, ej. Trzeba się go posłuchać.
Ej, ej, kto teraz wygra, ten gra ze mną
To ja teraz to gram. Ja teraz to gram.
w Sydneyu.
Jeszcze raz.
Ja...
W Sydney ze mną wtedy ktoś gra.
W Sydney? Ty jak pojechał. Aż chciał.
To ja oglądam reklamy.
<laughs> Dobra.
O kurde!
No, o, teraz będą dymy.
Ale to głośne.
Będą dymy, będą dymy, stary.
Okej.
Uuu, zbijasz. Nieładnie. A, nie, co? Walnie?
Ja tam oglądam reklamy, kurde.
Nie, nie walnąłem.
I skończyły mi się.
Co to za kij samobi?
<laughs>
Patrz, stary.
Ej, mi się reklamy chyba skończyły.
No, no to?
Tak?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak?
Mhm.
Nie. No to...
To se zwelku niech.
O.
Słuchaj, żobiczku.
Bum, patrz, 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 walnie.
Ale stary, bo to tylko dlatego, że masz...
Pilar.
Nie!
Nie no dobra, nie będę tak mówić, bo jeszcze się okaże, że potem kocyk jest za mokry czy coś takiego. Dobra.
Go nie... A, chytrze. Skromnie. Weź mnie odsuń.
Ja tam oglądam reklamy i będziecie potem płakać. No.
<laughs>
Czekaj, czekaj. Ajej.
Stary. Mam dla ciebie prośbę. Widzisz tam po prawej stronie, to znaczy po lewej, masz taki pasek, prawda, z jakimiś znaczkami.
Nie masz. No.
I tam masz taki wibrujący, taki wiesz.
No.
Co?
Co ty zrobił?
Co zrobiłem?
Co?
Co zrobiłem?
Co?